Skuteczne leczenie tego typu żylaków wymaga połączenia kilku metod. Przypadek ten dotyczy 70-letniej pacjentki, która ma od kilkudziesięciu lat żylaki kończyn dolnych. Poza niewydolnymi żyłami odpiszczelowymi występuje również niewydolność perforatorów na bokach ud i łydek oraz wynikające z nich żylaki. Zdecydowałem się na połączenie zabiegu laserowego oraz skleroterapii w jednej sesji. W pierwszym etapie umieszczam sondy laserowe w żyłach odpiszczelowych oraz podaję znieczulenie tumescencyjne pod kontrolą USG. Laser, który używam, ma długość fali 1940 nanometrów, dzięki czemu zwiększona jest skuteczność zamykania żył, a jednocześnie ryzyko poważenia tkanek dookoła jest minimalne. Z perspektywy pacjentki odczuwane jest kilka nakłuć znieczulenia, a sama ablacja laserowa jest bezbolesna. W drugim etapie przechodzę do skleroterapii, która polega na podaniu piany bezpośrednio do żylaków na bokach ud i łydek. Te żyły ze względu na anatomię nie nadają się do zabiegu laserowego, a skleroterapia skutecznie sobie z nimi poradzi. Pacjentka po zabiegu nosi przez 2 tygodnie kompresję w postaci pończoch. Po około 2 miesiącach wykonam kolejną sesję skleroterapii. Laser jest zabiegiem jednorazowym.